Siemaneczko, tutaj GajduSKC, witam was w dwudziestym drugim odcinku z kariery Legii, Watfordu i Antosia Kamińskiego. Już naprawdę zbliżamy się do zimowego okienka transferowego. W tym momencie nadal jesteśmy na pierwszym miejscu, w miarę komfortowo, pięć punktów przed Crystal Palace. Zagramy sobie po prostu z Birmingham i z Peterborough, przesymulujemy z Nottingham i z Brentford. W takim razie zaczynamy mecz. Więc no, wstawiłem sobie już Selsa na e, wyjść na listę transferową. A teraz patrzcie, co tutaj się dzieje. Alexis Vega uciekł. Piłka do Emanuela Denisa, ale Friend, e, Friend, czyli środkowy obrońca Birmingham, wbił ją do e, bramki. Jutkiewicz z dystansu, Sels. Wycofujemy do Lauzy. Jest jeszcze Vega. Vega z pierwszej piłki, jeszcze do niego piłka. Alexis do Denisa, Denis do Zinkernagela, Zinkernagel jest dwa do zera. Tak jest. Teraz Louza, Louza widzi tam Emanuela Denisa, Emanuel Denis, Etheridge. Denis, świetna piłka do Ismaila Sarra, no i jest trzy zero, to musiało się tak skończyć. Louza do Vegi, Vega się obrócił, Etheridge, teraz co za interwencja. Ajajaj, nie może tak być, ale tam i tak był spalony. Jest Hogan, Sels. No i tak kończymy to spotkanie. W końcu czyste konto przeciwko Birmingham. Dobra, więc patrząc na e, tabelę, West Brom wygrał, Brentford ostatecznie zremisowało poprzedni mecz. Super, my tylko powiększamy przewagę. No dobra, jesteśmy już przy drugim meczu w tym odcinku, ale szybka symulacja, zobaczymy, jak się to skończy. Mam nadzieję, że wygraną. I tak jest! Emanuel Denis z dwoma golami, jeden od Iwana Toniego. Super, świetnie, tak jest! Idziemy po wygranie Championship. Dobra, kolejny mecz i w sumie przedostatni, e, tym razem z Nottingham Forest. E, jedyne, jedyne co to z tego zespołu znam tylko Artera. No i dobra, szybka symulacja, ja nic nie zmieniałem w zespole, więc za chwilę zobaczymy, jaki będzie wynik. Mam nadzieję, że na kolejne trzy punkty Pussetto z golem i Zinkernagel. Świetnie, bardzo się z tego cieszę. Póki co wszystkie dziewięć punktów zgarnięte w tym odcinku. Sema tutaj piłki nie straci. Ale piękna, piękne podanie do Pussetto, a Pussetto do Ismaila Sarr, który uderza w słupek. Lingard, utrzymaj się. O Jezu, co to był za strzał. Teraz dobra piłka do Lingarda. Lingard wycofuje. Wycofał do Louzy. No i Lingard z asystą. Louza strzela. Od razu do przodu, do Pussetto. Pussetto do Lingarda. Lingard wypuści Ismaila Sarr do przodu.
Do Lingarda piłka. Clark Harris, Dembele i jest gol na jeden do jednego znikąd. Czy to jest ten bardzo młody Dembele? To jest moje pytanie. Dobra, Lingard. O, tak jest, J-Links w końcu. Nie wykorzystał trzech sytuacji, ale w czwartej sytuacji już się nie pomylił. No, znowu Clark Harris przy piłce. Dembele! Popatrzcie tylko na to, jak on strzelił. I po tym meczu poproszę skauta, żeby zobaczył, jaką ma ocenę ogólną i jakie ma wykończenie. Lingard. Jeszcze zgarnia Lingard. Pym, po raz kolejny i znowu rzut rożny. No tak, jeszcze jakby to weszło, to już bym naprawdę przeszedł do wyniku. Dobrze, Kabasele. Ale jeszcze złe podanie. Oj, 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 oj. I cały odcinek nie może iść po myśli. Nie może tak być. Od razu do Denisa. Ismaila Sarr. Vega. trzy do trzech. Tak jest! Nie. Błagam, nie w takiej sytuacji, nie w takim momencie, nie w takim momencie. Sels, dziękuję ci za to. Ostatecznie byliśmy w stanie wywalczyć tylko i wyłącznie remis trzy do trzech, ale to jest zawsze lepsze niż strata wszystkich punktów. Dobra, ee, dwadzieścia i pół. Okej, dwadzieścia i pół pasuje im. Eee, więc w takim razie zlecę negocjacje asystentowi Zalunina i jeszcze Harujego w takim razie. No tak jest, więc będziemy mieć kolejnych dwóch nowych zawodników. Eee, mam nadzieję, że Harui będzie w stanie dobrze zastąpić Sissoko. Niezmiernie czekałem, Lunin na bramkę. Eee, no i wtedy ten zespół już naprawdę będzie dosyć mocny. Ławniczak tylko musi przyspieszyć z rozwojem, Klunter w sumie też, ale najbardziej czekałem na Spinazzolę, bo da nam dużo jakości w obronie. Ale dobra, jeżeli podobał wam się ten odcinek, pamiętajcie, żeby, żeby zostawić lajka, zostawić też subskrypcję. Ja się z wami widzę w następnym odcinku. Do zobaczyska. Cześć!